Cześć wszystkim! Tutaj Klub Motocyklowy A T H Włocławek. Jest nam niezmiernie miło i bardzo serdecznie dziękujemy za wszystkie nominacje grupie Ognisko, placówkom opiekuńczo-wychowawczym w Lubieniu Kujawskim i Strikersom. Oprócz tego chciałabym jeszcze podziękować Julce za jej czujność, bo dzięki niej w ogóle dowiedzieliśmy się o tych nowi-, nominacjach. Oczywiście odpowiadamy na nie, chętnie bierzemy udział w akcji GaszynChallenge i wspieramy pienie-, wspieramy zbiórkę pieniędzy dla małej Zosi. Ze swojej strony nominujemy Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego we Włocławku, Włocławską Grupę Motocyklową i Aeroklub Włocławski. Do dzieła!
Do wykonania zadania!
Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
Dzięki wszystkim za nominację. Nie było łatwo, ale ogarnęliśmy. Wiecie, kto następny? Warto, bo warto pomagać. Szczęść Boże, niech Pan wam błogosławi. Hej.